Dzień dobry, Katarzyna 1331. Poprosiłaś o odczyt dla bliźniaczych płomieni, więc poprosiłem moją duszę, by spotkała się z Twoją i przekazała Tobie wskazówki, ważne informacje i odpowiedź na Twoje pytanie. Podstawa piramidy opowie o przeszłości, która wpływa na teraźniejszość, środkową część piramidy, jej serce, na które musi zwrócić szczególną uwagę. Na szczycie piramidy pojawi się przyszłość, która zależeć będzie od teraźniejszości. To jest przekaz dla Ciebie. Twój rozkład rozpoczyna karta róż, karta miłości, karta bliskich relacji. Karta pokazuje egoistę. Egoistę, który jest podziwiany przez innych. Inni są dla niego. On jest tylko dla siebie. Bardzo silne ego, ziemska tożsamość. To charakteryzuje bliźniacze płomienie, które z reguły mają bardzo silne tożsamości, bardzo silne ego, które nie pozwala im się zjednoczyć. Popatrz, co pokazuje Tobie Twoja dusza. Jest gra, gra na wyniszczenie z Twoim bliźniaczym płomieniem. Gra znów egoistów. W tej grze niczego dwie połówki nie budują, nie działają razem, w jedności, grają o to, kto zwycięży. Jedna połówka wygrywa, druga musi przegrać. Jest to gra egoistów. W ten sposób Twoja dusza opisuje bliźniacze płomienie. Ale to nie jest tak, że w Twoim układzie jest dwóch egoistów. Jedna połówka to egoista, druga to mistrz artystów. Jedna połówka jest ziemska, materialna, druga uduchowiona, twórcza, kreatywna. Mistrz artystów w pozycji odwróconej coś stworzył, zyskał szacunek, uznanie innych swoją ciężką pracą.
Pojawia się karta straty, ale w pozycji odwróconej. Ta szkatułka pod wpływem grawitacji się otwiera, tam jest dusza. Dusza daje natchnienie mistrzowi artystów i ta osoba patrzy się właśnie w kierunku tego spełnionego mistrza artystów, który odniósł sukces. Więc tutaj jest dusza, to jest duchowa istota. Po drugiej stronie gry jest egoista. Tak wygląda twoja relacja bliźniaczych płomieni. Kolejna karta dalej opisuje mistrza artystów. Opisuje ciebie. Mamy tutaj przestrzeń, pozorną samotność, ale w rzeczywistości bliską obecność duszy. Jest tutaj natchnienie. Z ciszy tworzysz piękne dzieła. Ale w środkowej części piramidy, w tej już teraźniejszej części pojawia się balon w pozycji odwróconej nad grą bliźniaczych płomieni. Kiedyś karta ta wyglądała tak. Byliście sobie bardzo dalecy. Teraz karta jest odwrócona, zbliżacie się do siebie. Dawne przeszkody już nie są tak trudne do pokonania. Serce piramidy pokazuje samotność. Ta duchowa rodzina, opiekunowie są nieodczuwalni, niewidoczni tu i teraz. Ten mistrz artystów, czyli ty, czuje się samotny, niezaopiekowany. Ale w przyszłości pojawia się na twojej drodze życia król sił, mężczyzna, o którym nie można powiedzieć, że jest egoistą.
Ten mężczyzna będzie dla ciebie tym skarbem z tej szkatułki. Czuję energię, czuję rzeczywistość, czuję przyrodę, która ma właściwość oddawać, a nie brać dla siebie, tylko dawać siebie innym. Jaki to jest inny człowiek niż twój bliźniaczy płomień, egoista. Ten król sił będzie patrzeć na ciebie, na twoją gotowość, ale karta przyszłości pokazuje, że tej gotowości nie będzie. Zamknęłaś się w swoim pałacu w wysokiej wieży i nie chcesz wyjść. Skoro teraz już o tym wiesz, to może warto zaryzykować. Skoro ten mężczyzna ma być dla ciebie tym skarbem, to warto do niego wyjść. To był przekaz dla ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.